Cześć, razem ze znajomymi braliśmy udział w Olimpiadzie Zwolnieni z Teorii. W tej olimpiadzie chodzi o to, aby zrealizować swój projekt społeczny. Taki projekt może być na każdy temat i skierowany do każdej grupy wiekowej. Za udział w tym konkursie jest bardzo dużo punktów na studia. A także kiedy bierzemy udział w tej olimpiadzie, bierzemy także udział w konkursie, który wyłania najlepszy projekt z danego roku. Pokrótce chcemy Wam przedstawić nasz projekt.
W naszym projekcie skupiliśmy się na zjawisku znieczulicy społecznej, czyli uniewrażliwieniu ludzi na problemy innych i unikaniu lub niechęci do pomocy. Znieczulica wynika z wielu przyczyn, przede wszystkim z zanikania wrażliwości między ludźmi przez dzisiejszy szybki tryb życia oraz z nacisku na przedsiębiorczość i zysk w światopoglądzie młodych ludzi. Naszym celem jest edukacja o tym zjawisku, co jest pierwszym krokiem do zmiany podejścia ludzi.
Jestem Magda i razem z Agnieszką miałyśmy zrobić ankietę o znieczulicy społecznej. Zawarłyśmy tam pytania, które miały nam pokazać, czy to zjawisko jest znane oraz jak częste. Rozesłałyśmy ją wielu osobom, a po jakimś czasie spotkałyśmy się i omówiłyśmy jej wyniki, których potem użyliśmy w prelekcjach.
Przygotowaliśmy także eksperyment społeczny, który miał zobrazować opisywany przez nas wcześniej problem. Eksperyment przeprowadziliśmy w paru losowo wybranych przez nas miejscach w Gliwicach. Eksperyment polegał na reakcji przypadkowych ludzi na wypadek kompletnie nieznajomej im osoby.
Jednym z naszych założeń było uświadomienie młodzieży, jak możemy pomóc innym ludziom, którzy borykają się z problemami. W tym celu zorganizowaliśmy wykłady o znieczulicy społecznej, między innymi w Zespole Szkół Sportowych imienia Janusza Kusocińskiego w Zabrzu. Wykład ten odbył się online, co nie przeszkodziło nam w żaden sposób w realizacji materiału i rozmowie z uczniami chętnymi do rozmowy. Jednak z końcem naszego projektu nie chcielibyśmy zakończyć naszych działań, tylko chcielibyśmy dalej uświadamiać młodzieży, na czym polega znieczulica społeczna. W tym celu chcielibyśmy się udać do jeszcze kilku szkół i przedstawić w klasach 4-8 nasz projekt.
W ramach tego projektu założyliśmy także Instagrama pod nazwą Sam w tłumie. Możecie znaleźć tam informacyjne prezentacje na temat znieczulicy społecznej, eksperyment wykonany przez Wiktora i Karola, czy chociażby zdjęcia z backstage'u naszego projektu. Zachęcamy do odwiedzenia naszego profilu.